Idziemy tam. To będziemy spać. Byliśmy tam. I jeszcze dalej.
Jesteśmy na zadupiu Portugalii, na przylądku Świętego Wincenta i wyjątkowo bez rowerów będziemy szli z buta jakieś dwieście pięćdziesiąt kilometrów wybrzeżem Portugalii. Nieco bliżej domu, ale właściwie nic to nie zmienia. Jest wyśmienite tanie wino i to chyba był jeden z elementów, który nas tu skusił, a poza tym jest powyżej piętnastu stopni, a jest grudzień. Przylądek Świętego Wincenta to najbardziej wysunięty na południowy zachód punkt Europy. Swoją współczesną nazwę zyskał dzięki męczennikowi z trzeciego wieku, świętemu Wincentowi. Ten sprzeciwiał się Imperium Rzymskiemu przy prześladowaniu chrześcijaństwa na Półwyspie Iberyjskim. Podpadł przez to imperatorowi i zginął w torturach, a jego ciało zostało wrzucone do morza. Według legend właśnie tutaj morze wyrzuciło go na brzeg i tutaj wzniesiono jego grób. Już za czasów starożytnej Grecji przylądek miał wręcz mityczne znaczenie. Ludzie obserwowali tutaj zachodzące za Atlantyk słońce, a niektórzy wierzyli, że zachodziło za krawędź świata, a Posejdon przyjmował je w swoje ramiona oceanu. Wśród marynarzy i żeglarzy zyskał wręcz legendarną sławę, zwany przylądkiem ciepłych gaci. Właśnie tutaj mieszają się wody Atlantyku i Morza Śródziemnego, niosąc przy tym zmianę klimatu. W obecnych czasach jest to miejsce jednego z najbardziej uczęszczanych morskich szlaków handlowych świata. Przez to też na klifie Świętego Wincenta znajduje się dwudziestoczterometrowa latarnia morska, osiągająca moc tysiąca watów. Jest to wystarczająco, żeby zobaczyć jej światło aż sześćdziesiąt kilometrów dalej.
Jest ciepło, tylko mi jest zimno.
Witamy w Portugalii w grudniowy, piękny poranek o trzynastej.
Cześć, cześć, siema, siema.
Wyjątkowo jesteśmy bez rowerów, bo będziemy sobie szli z buta trasą Świętego Wincenta, która prowadzi wzdłuż wybrzeża od przylądka Świętego Wincenta aż po prawie okolice Lizbony. No może nie prawie, tak połowa drogi do Lizbony, jakieś dwieście pięćdziesiąt kilometrów na północ, wzdłuż tym pięknym klifem i takimi kamulami. Gdzie w Polsce smog, a w Norwegii minus dziesięć i zima,
Jakie tu jest świeże powietrze.
możemy wdychać na jodowane powietrze z nad Atlantyku.
Mm.
Idziemy już całe dwie godziny. Przeszliśmy sześć kilometrów według G P S-a. Nas to lekko załamuje. Jest piętnasta już, a o siedemnastej czterdzieści zachodzi słońce. Więc dzisiaj mamy dwie godziny, jutro cały dzień, żeby przejść trzydzieści siedem kilometrów. Pachnie tutaj, jakbyśmy byli w wielkim szamponie. Taką naturą z napisem, nie wiem, Morze Śródziemne albo zielona przyjemność, albo zielona świeżość.
Przeciwieństwo do nas.
Ja się dalej czuję świeży mimo trzech dni bez prysznica. Trzy dni temu wyszliśmy z okolic Lagos i szliśmy na przylądek Świętego Wincenta, ale dopiero teraz zaczęliśmy nagrywać, znaczy się dzisiaj, bo teoretycznie przylądek to był cel początkowy. To znaczy cel końcowy jest gdzieś tam w Sines. Najgorsze w tym całym podróżowaniu jest noszenie plecaków. Nawet dałem wszystkie rzeczy Adzie ciężkie, a i dalej jest ciężko.
No w sumie ty masz tylko namiot teraz z naszych rzeczy.
No.
No.
Dochodzimy do pierwszego miasta na swojej drodze. Wychodzi na to, że zrobiliśmy już czternaście kilometrów.
Mamy sklep.
I w miasteczku są fajne wieżyczki, choćby muminków.
To co?
Nie wiem.
Chleb i wino.
No. Ten szlak, którym idziemy, ma jakieś dwieście czterdzieści kilometrów, ale jest częścią takiego pięciotysięcznego skurczybyka, który idzie z Estonii aż po przylądek Świętego Wincenta. Właśnie sobie to obliczyliśmy, ile by zajęło takie tripowanie i wychodzi na to, że koło roku. Takim tempem piętnaście na dzień. Czyli, czyli takim tempem, które jest realne. Moje teoretyczne założenie, że będziemy szli dwadzieścia pięć kilometrów dziennie, już się nie ziściły. W dniu pierwszym i drugim też. I trzecim zresztą też. Jesteśmy już praktycznie czwarty dzień w trasie i przeszliśmy tak średnią piętnaście dziennie. No więc tak naprawdę, żeby na święta dotrzeć do miejscówki, gdzie chcemy sobie posurfować, musimy jutro zrobić koło trzydziestu kilometrów, czyli może to się wiązać z łapaniem stopa po dróżkach, po których nic nie jeździ. Ale wierzę, że tam dotrzemy. Problemy dobrobytu, jak zawsze się obkupimy żarciem, to potem nie idzie się dopakować.
Tak.
Adam ma nawet taki plecak fajny. On jest zamknięty, ale zamek odmówił współpracy. Ale chyba nic z niego nie wyleci.
Wszystkie psy w okolicy szczekają i nie możemy się nigdzie rozłożyć, bo będą na pewno darły japę przez całą noc, czując naszą obecność. Szlak jest dosyć dobrze rozpoznaczony. Wszędzie takie, o, takie te znaczniki. Więc ciężko się zgubić.
Chcesz się zgubić?
Nie chcę.
Ty, ty lubisz.
Ciężko się zgubić.
Ale ty lubisz się gubić.
No lubię. I pachnie tak latem. Świerszcze cykają czasami. I wino kosztuje poniżej dwóch euro. Czego chcieć w sumie więcej.
Prysznica.
Ada wybrała miejsce, na którym chce spać.
Znaczy no.
Wszędzie są komary i wrzosowiska.
To wybierz lepsze. Jak <laughs> już jest ciemno prawie.
Nie no, dobre jest, tylko mówię, że są komary i wrzosowiska. Komary w grudniu. Czajcie. Bo ja nie. I ugryzł mnie.
O, czuję.
Tęskniłem za tym.
Tak naprawdę ja nie.
Ada była się przebiec, bo zawsze za winklem jest najlepsze pole do spania. Jak się już rozbija w jednym miejscu. I mówi, że jest lepsze pole.
Tak mówię.
A namiot już prawie stoi. Ale nie jest wbity w ziemię przez to, że właśnie tak sądziłem. Może i wino kosztuje dwa euro, ale jak się nie ma otwieracza, to ciężko się do niego dostać. Czasami są takie, które wchodzą na kciuka do środka, a czasami są takie, że nawet śledziem z namiotu nie idzie wcisnąć.
Ale mamy patent, żeby się nie opryskać. Woreczek tutaj się tak owija. Tu na rękę daje się skarpetkę, żeby nie bolało.
A tutaj śledzia z namiotu.
A to jest śledź z namiotu.
Ręców nie czujemy, ale dało radę.